W czwartek zakończyła się 26. kolejka, a już w piątek Fortuna pierwszej lidze ruszyła 27. seria gier. Wreszcie z kibicami na trybunach. Zapraszamy na nasz magazyn, w którym zobaczycie w pigułce, co wydarzyło się w weekend na zapleczu Ekstraklasy. To rozkład jazdy 27. kolejki. Jak grała czołówka? Podbeskidzie po punkty wybrało się do Tychów na mecz z GKS-em. Stal Mielec grała z broniącym się przed spadkiem GKS-em Bełchatów, Warta zaś w roli gospodarza mierzyła się z Sandecją. Jedyny piątkowy mecz to starcie Odry Opole z Chrobrym Głogów. Gospodarze z marzeniami o wydostaniu się ze strefy spadkowej, z raptem 3 punktami straty do Chrobrego. Jako pierwszy próbował szczęścia Mikinić, a to 9. minuta i odpowiedź gości. Centra na głowę Lebedyńskiego, a ten umieścił piłkę w siatce. Gol jednak uznany nie został, był w tej sytuacji minimalny spalony. Mecz w Opolu był pierwszym pierwszoligowym starciem z udziałem kibiców. Na trybunach było 750 fanów, którzy wspierali Odrę. W 69. minucie groźnie uderzał Janus, ale Szromnik nie dał się zaskoczyć. Nadal bezbramkowo, a w końcówce Odra ma rzut wolny. Mocno dośrodkowuje Janus, w zamieszaniu piłka trafiła do Piotra Żemły, który szczęśliwie pakuje ją do siatki. To był kluczowy moment tego meczu, a za sprawą 3 punktów Odra wreszcie wydostała się ze strefy spadkowej, spychając pod kreskę właśnie Chrobrego. Z Opola przenosimy się do Legnicy. Miedź grała z Bruk-Betem, który kilka dni wcześniej na wyjeździe pokonał wicelidera z Poznania. Przyjezdni mecz zaczęli odważnie. Już w 5. minucie poważny błąd Solicia mógł wykorzystać Gutkowskis. Powinno być 1-0. Szansa zmarnowana przez Łotysza, a w 11. minucie kolejna okazja. Doskonała wrzutka Miszaka, no i tym razem Gutkowskis już się nie pomylił. Napastnik, który od przyszłego sezonu będzie zawodnikiem Rakowa Częstochowa, zdobył swojego 12. gola w tym sezonie. Miedź od tego momentu musiała odrabiać straty, ale nie zatrudniała zbyt często Budziłka. Szansę mieli natomiast goście. Purecze oko w oko z bramkarzem, górą Załuska. Wykazał się golkiper Miedzi, ale brakowało jeszcze tego, aby jego koledzy z formacji ofensywnych dołożyli coś od siebie. Tu widzimy, jak urwał się Kostosz, ruszył z bramki Budziłek, Kacper Kostosz minął go i uderzył w kierunku bramki, ale nie przymierzył wystarczająco. Do końca Miedź walczyła o uratowanie remisu. Szczęścia szukał jeszcze Joan Roman, ale ostatecznie punkty w komplecie pojechały do Niecieczy. Bruk-Bet znów pozytywnie zaskakuje, natomiast w Legnicy ten mecz przelał czarę goryczy i przesądził o rozstaniu z trenerem Dominikiem Nowakiem. Od następnego spotkania Miedź poprowadzi Ireneusz Kościelniak. Dobrą pasę wiosną notuje również Puszcza Niepołomice, która sprawiła już dwie niespodzianki w starciach z faworytami ligi. Teraz u siebie Puszcza mierzyła się z Olimpią Grudziądz, a pierwsza połowa tego meczu nie przyniosła zbyt wielu podbramkowych sytuacji. To jedna z ich prób z drugiej połowy. Jean Criciúma zatrudnił Niemczyckiego, który odbił piłkę do boku po tym strzale.
Kolejny groźny atak Olimpii w minucie 76. Kamiński dośrodkował z prawej strony, w środku nie skontrolował ustawienia Criciúmy rywal, co poskutkowało otwarciem wyniku. Duży spryt Brazylijczyka, który na kwadrans przed końcem dał gościom prowadzenie. Przed Puszczą perspektywa pierwszej porażki po wznowieniu rozgrywek. Do samego końca podopieczni Tomasza Tułacza walczyli o gola wyrównującego, ale po dwóch zwycięstwach i dwóch remisach w 27. kolejce Puszcza doznała pierwszej od 1 marca porażki. GKS Jastrzębie i Zagłębie Sosnowiec w poprzednich tygodniach punktowały wyjątkowo zgodnie. Jedni i drudzy mieli w swoim dorobku kolejno zwycięstwo, porażkę i remis. W Jastrzębiu już w trzeciej minucie otwarcie wyniku po uderzeniu Filipa Karbowego i fatalnym błędzie Mariusza Pawełka. Zdecydowanie nie popisał się w tej sytuacji 39-letni bramkarz gospodarzy i Zagłębie objęło prowadzenie. Mecz toczony w strugach deszczu, co też na pewno wpływało na to, jak to spotkanie wyglądało. Tu próba Marka Mroza, no a istotnym punktem tego meczu była minuta 41. Piaseckiego sfaulował wtedy Damian Trąd i obejrzał za to zagranie swoją drugą żółtą kartkę. GKS nie dość, że przegrywał, to grał w osłabieniu, a kolejne nieszczęście nadeszło jeszcze przed zejściem na przerwę. W 44. minucie akcję gości golem zakończył Szymon Pawłowski, no i można było odnieść wrażenie, że w Jastrzębiu jest już pozamiatane. Podopieczni Jarosława Skrobacza nie złożyli jednak broni. W 47. minucie Petr Galuszka pokusił się o strzał z dystansu, odbił piłkę przed siebie Chorążka, z czego skorzystał błyskawicznie Kamil Adamek. Osłabiony GKS łapie kontakt, no i kibice mogli jeszcze liczyć na emocjonującą drugą połowę. Nic z tego. 120 sekund później złudzenia gospodarzom zabrał Fabian Piasecki. 15. trafienie w sezonie tego zawodnika podcięło już całkowicie skrzydła piłkarzom GKS-u i przypieczętowało zwycięstwo Zagłębia. Sosnowiczanie coraz bliżej strefy barażowej. Jedynym meczem w tej kolejce, na który kibice wejść nie mogli, było starcie Radomiaka z Chojniczanką. Decyzją wojewody mecze w Radomiu będą się odbywać przy pustych trybunach. Tak czy inaczej na boisku było całkiem ciekawie. Bliski otwarcia wyniku był Abramowicz. Teraz 31. minuta. Z prawej strony Jakubik. Zobaczmy, sędzia się zawahał, ale ostatecznie po tym zagraniu Klabnika wskazał na 11 metr. Patryk Mikita będzie wykonawcą tego karnego, posłany w drugi róg Janukiewicz i Radomiak jest na prowadzeniu. Gospodarze walczyli w tym meczu o utrzymanie swojej pozycji w strefie barażowej, a zdobyty gol tylko ich nakręcił. Zaraz potem blisko gola na 2-0 był Makowski, ale tym razem Janukiewicz dał radę. To była minuta 32, a 4 minuty później znów patrzymy w pole karne Chojniczanki. Centruje Mikita, niepilnowany w polu karnym Mateusz Michalski i w taki sposób padł gol na 2-0. Piłka dorzucona na nos przez Patryka Mikitę, który do gola dokłada asystę, no a sytuacja gości z Chojnic staje się coraz trudniejsza. Przyjezdni musieli zabrać się za ofensywę po przerwie. Gorąco pod bramką Miszty zrobiło się po tym sprytnie rozegranym rzucie wolnym, ale skończyło się tylko na rożnym. No a po tym rzucie rożnym padł gol kontaktowy. Martin Klabnik autorem tej bramki, czyli zawodnik, który jeszcze jesienią występował w barwach Radomiaka.
Wydawało się, że gospodarze mają ten mecz pod kontrolą, no ale zrobiło się w Radomiu nerwowo. Chojniczanka jednak więcej groźnych sytuacji już sobie nie stworzyła. Atakowali raczej miejscowi. Blisko ustrzelenia dubletu był Mikita, ale kropkę nad i postawił dopiero w czasie doliczonym Adam Banasiak. Wiktorski nie sprostał roli ostatniego obrońcy, Dominik Sokół bez presji zachował się jeszcze koleżeńsko i pozwolił zdobyć Banasiakowi premierowego gola w sezonie. Radomiak wygrywa 3-1 i umacnia się na czwartej lokacie. Bardzo interesująco zapowiadało się starcie GKS-u Tychy z Podbeskidziem Bielsko-Biała, które z trybun oglądało ponad 1700 widzów. Lider po dwóch remisach z rzędu tego meczu też nie zaczął dobrze. W 17 minucie dośrodkował Moneta, piłka odbiła się od nogi Jarocha i zmyliła Polaczka, a skorzystał z tego Szymon Lewicki. Nietypowo zdobyty ten gol klatką piersiową, no i Polaczek, który wraca do składu po pauzie za kartkę, musi wyciągać piłkę z siatki. Po zwycięstwie nad Wigrami również tutaj GKS na dobrej drodze do powiększenia swojego punktowego dorobku, choć goście mieli swoje okazje. Widzimy strzał Sopoćki, z którym poradził sobie Jałocha. Przed przerwą była też szansa dla GKS-u. Grzeszczyk do Monety, ten poszukał ponownie Grzeszczyka, no i gdyby ten drugi trafił w piłkę, byłoby do przerwy 2-0. Podbeskidzie musiało w drugiej połowie zabrać się poważniej do ataków. To 73. minuta. Tomasz Nowak do Kamila Bilińskiego, a snajper Podbeskidzia wyrównuje. Miał nosa trener Krzysztof Brede, który Nowaka i Bilińskiego wprowadził na boisko z ławki, a teraz ci dwaj zawodnicy wykreowali gola wyrównującego. Zanosiło się na to, że goście powalczą jeszcze o komplet punktów, ale zadania nie ułatwił Kornel Osyra, który w 86. minucie obejrzał drugą żółtą kartkę. Do samego końca mieliśmy w Tychach walkę o 3 oczka z obu stron. W drugiej minucie czasu doliczonego atakują gospodarze. W małym zamieszaniu piłka spadła pod nogi Mańce, ale ten strzał Mańki obronił Polaczek. Więcej goli w tym meczu już nie padło, a Podbeskidzie trzeci mecz z rzędu kończy podziałem punktów. Stratę punktów Podbeskidzia wykorzystać chcieli piłkarze Stali Mielec. Po tym jak w tygodniu podopieczni Dariusza Marca awansowali na drugie miejsce, teraz w Bełchatowie mogli wskoczyć nawet na fotel lidera, ale to GKS niespodziewanie zaczął w tym meczu strzelanie. Winstal zawiesił piłkę wysoko, odnalazł się w polu karnym Bartosz Biel, a z reakcją nie zdążył Strączek. Niespodziewane otwarcie tego meczu. Co prawda GKS w dwóch ostatnich spotkaniach zdobył 4 punkty, ale w końcu tutaj mierzył się z wiceliderem. Stal odpowiedziała już w 16 minucie, kiedy to z piłką w polu karnym obrócił się Bartosz Nowak i zakończył to wszystko precyzyjnym strzałem. To już 10. trafienie Nowaka, który jest jak dotąd najlepszym strzelcem Stali. Mogłoby się wydawać, że wszystko w Bełchatowie wróci do normalności. Stal poszukiwała po przerwie gola na 2-1. Żyro do Maka, ten miał jednak koło siebie dwóch rywali i mimo niezłej pozycji nie dał rady oddać skutecznego strzału. Im bliżej końca tego meczu, tym bardziej zdecydowanie musieli atakować goście. Tu widzimy, jak doskonałą szansę zmarnował Bartosz Nowak. Strzał ponad pustą bramką.
Z walki o zwycięstwo nie zamierzali jednak rezygnować również bełchatowianie. Mamy 88. minutę. Dośrodkowanie z lewego skrzydła na głowę Bartosza Biela, no i zupełnie nieoczekiwanie to GKS inkasuje w tym meczu 3 punkty. Biel znów bohaterem drużyny z Bełchatowa. GKS utrzymuje swoje miejsce nad strefą spadkową, a Stal nie wykorzystuje swojej szansy na wskoczenie na pierwsze miejsce. Coraz gorzej prezentuje się sytuacja Wigier Suwałki, drużyny, która w tej kolejce mierzyła się na wyjeździe ze Stomilem Olsztyn. Gospodarze swój trzeci mecz pod wodzą Adama Majewskiego zaczęli naprawdę udanie, bo już w 12 minucie strzał Van Hufela skutecznie dobił Janusz Buchholz. 1-0 dla Stomilu, który na jednym golu nie zamierzał jednak poprzestawać. Kilka minut później znów zatrudnił bramkarza Wigier sam Van Hufel, dał radę między słupkami Konkolewski. Do przerwy 1-0 dla gospodarzy. W drugiej części meczu dalsze ataki Stomilu. Tu widzimy, jak uderzał Hinokio, piłka trafiła w słupek. Kilka minut później mógł jeszcze podwyższyć prowadzenie miejscowych Siemaszko, ale i bez tego punkty zostały w Olsztynie. Goście kończyli o jednego mniej, po tym jak z boiska wyleciał Najemski, no a Wigry doznały 17. porażki w tym sezonie i przynajmniej na razie nie odbiją się od dna. Kończymy w Grodzisku Wielkopolskim. Warcie Poznań nie wiedzie się w ostatnich tygodniach dobrze. Dwa ostatnie mecze to dwie porażki, kolejno z Odrą i Bruk-Betem. W meczu z Sandecją nie było więc miejsca na potknięcie i od początku podopieczni Piotra Tworka zaatakowali. Najpierw było groźnie po rzucie wolnym, a w końcówce pierwszej połowy szansę miał Gracjan Jaroch. Nie dał się jednak pokonać Bielica. Zdecydowana przewaga Warty, która została udokumentowana dopiero w 54. minucie. Jakubowski do Janickiego, Robert Janicki po ziemi z 20 metrów i jest 1-0. Sandecja raczej bez wielu okazji w tym meczu, więc trudno było liczyć na wyrównanie. To najgroźniejsza szansa przyjezdnych. Kun zatrudnił Lisa. No a to 85. minuta. Michał Jakubowski dośrodkowuje, Szczepaniak zgrał głową do Danielewicza, a Krzysztof Danielewicz nie mógł tego zakończyć inaczej, jak tylko golem. Warta wygrywa 2-0, wraca na właściwe tory i znów jest wiceliderem. Tak wygląda komplet wyników 27. kolejki. Spośród ligowej czołówki wygrała Warta i Radomiak, natomiast punkty straciły Podbeskidzie i Stal. Ci ostatni przegrali w Bełchatowie, a wynik tego meczu to chyba największa niespodzianka tej kolejki. Sporo zmian w tabeli Fortuna pierwszej ligi. Na drugą pozycję wróciła Warta Poznań, która zrównała się punktami z Podbeskidziem i ma teraz o jedno oczko więcej od Stali. Czwarty nadal Radomiak, na piąte miejsce wskoczył Bruk-Bet, a szósta jest Miedź. A to dolna połówka tabeli. Do 11 punktów urosła strata Wigier do bezpiecznego miejsca. Przedostatnia Chojniczanka, a w strefie spadkowej po porażce w Opolu wylądował Chrobry. Kolejne trafienie Fabiana Piaseckiego. Napastnik Zagłębia Sosnowiec ma już w swoim dorobku 15 goli. Swoją 12. bramkę zdobyli Władysław Zgutkowski i Patryk Mikita. Po tygodniowym maratonie teraz chwila na oddech, a do pierwszoligowych emocji wracamy w piątek. Hitem kolejki będzie mecz Stali Mielec z Radomiakiem, ale i na kilku innych stadionach powinno być bardzo ciekawie. W Legnicy Miedź już pod wodzą nowego trenera zagra z Wartą Poznań. Lider z Bielska zmierzy się natomiast u siebie ze Stomilem.
Kolejny magazyn Fortuna pierwszej ligi dokładnie za tydzień. Bądźcie z nami podczas premiery w poniedziałek o godzinie 22:30. A jeśli nie chcecie, by któryś z naszych magazynów wam umknął, zasubskrybujcie kanał Łączy Nas Piłka TV i kliknijcie w dzwoneczek.